Dobra, taśma i... Dobra, ja tunelu pilnuję, jak standardowo tak się ustawiamy, nie?
Tak, tak.
Dobra. Dostaję za. Raz, zaraz, bo nie wiem skąd.
Dostał
Dostał
Tunel, tunel
granata.
tunel, tunel dostał.
obstawiaj. Granat poszedł do mnie.
Aj, przeszedł, przeszedł przez ten. Przez jedynkę przeszedł.
Na dwójce dostał.
Dwójka dostał.
Podkłada, jak on to zrobił?
No mówię, przeszedł przez ten. Przez jedynkę.
Zabił mnie, ale mocno... O.
W tunelu jest jeden. Wyrąbani.
Rozbrajają.
Zajebiście, Xazax.
To było dobre, kurwa. Rozstawiamy się. Ale jak on, kurwa, tak szybko wszedł?
Nie wiem.
Normalnie przeszedł jedynką i do mnie w tunel wbiegł.
Ja tunelu pilnuję, standardowo, nie?
Przeszedł tym boczkiem, wiesz?
Ten co na dwójce, to dwóch dostało. Aha, z jedynki koło tunelu z dróżki. My puściliśmy dymy?
Ja.
No, ja już jestem wyłączony z osłony dwójki. Weszli. Ty, ale co on...
Idą na środek, weszli. Na środek weszli.
Już był w tym, yy, w sklepie. W recepcji.
Dobra. Na środku się kręcą, koło mm, bramek.
Dostało, no.
Podnieś, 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 podnieś.
Ja nie, ja ci nie podniosę, bo ja nawet nie mam tego.
Leżę, leżę.
To mnie podniesiecie.
Leżę. Brońcie. Ło, ale...
Leżę. Podbieg tutaj podbiegli się.
Pilnuję, przekładał.
Jest na, ktoś z nas tam?
O, czapski.
Dobra, rozstawiamy się z powrotem.
Major na tobie.
Dobra, ja pilnuję.
Tunel.
Tak, tunel jest mój, standardowo, ale nie wychodzi.
A tu się trochę cofnę, bo oni i tak nie idą jedynką.
Wiesz, oni mogą próbować kilka tych, nie?
A czy widzę i tak.
Osiem mają, osiem.
Smoki.
Dwójka będzie chyba szła. Granat rzuciłem.
Też poszedł.
Jest
Tunelem jest jeden na
Widzę na środku,
tunel jeden.
pewno.
wyszło na środek dwóch.
Dwóch są tunelem. Na pewno.
Znowu zrobili to samo.
Dobra, nie wychodźcie mi, nie wychodźcie mi.
Są w tym, są tam pewnie gdzieś przy A.
Flankują.
Kurwa, nie przypilnuję.
Dostali. Chaos, chaos.
Jeszcze jeden jest.
Sześć zostało.
Tunel jeden. Dostał. Uważaj, Wojkos, jeszcze jeden.
Dwójkę
Na plecy mu wbiłem.
Dobra,
widzę czysto.
Cofamy.
wrócać, wrócać, wracać, no. Cztery zostały im.
Dwójkę widzę.
Czyli raz cała drużyna musi paść.
Powrotem ustawiamy się, tak jak staliśmy.
Ajsalek... Aha, dobra.
Dobra, dobra, to idę na środek. Dym już puszczają.
Jeden na bocznym.
Kontrolnie dwójka. Są na dwójce, są na dwójce. Jeden lekko dostał.
Na dym mi na tunelu puścili, czyli
Dobra, jeden wyrąbany. Drugi wyrąbany, jeszcze jeden został na dwójce.
dym mi walnął przed oczy.
Trzeci wyrąbany,
Tak!
Pięknie.
jest, pięknie.
Brawo.
Daj.
No i po co było to straszenie, nie?
Czekaj, i tak dwa razy bronimy i dwa razy atakujemy.
<clears throat>
Standardowo dwójką, nie?
Mhm.
Ale poczekajcie, czekajcie, przygotowanie.
Tylko nie podbiegać pod
Czekajcie,
No ja,
schody, bo mogą stać.
czekajcie.
no tak, tak, będę czekał na was tylko.
Nie podbiegaj pod schody.
Rydy.
Albo poczekajcie chwilę.
Na co czekać?
Poczekajcie. Poczekajcie.
Tłuką szyby nade mną, przejście te.
Nie będą wiedzieli.
Tak, tak, ciszej. Tylko nie, nie chodźcie nie tego, żeby nie słyszeli nas.
Wtedy ich zeżrą nerwy i wyjdą ze serwera.
Słyszę, jak ich chodzi. <laughs> Weźmiemy ich na przetrzymanie, tak?
Na głód.
Słyszę, jak biegają.
Ale z terbusza się weźmie.
Jeszcze z jakieś pół minutki poczekajcie.
A co, sikać chcesz, że tak z nogi na nogę skaczesz?
Ile? No, już ready?
No.
Patrz, już się niecierpliwią.
Ja im napiszę, że przeczekujemy, dobra?
<laughs> Nie.
Napisz, że się czołgamy od punktu.
No to dobra.
Dobra.
To co,
Bo ja też już...
Dymy, granaty.
idziemy?
Lecimy.
Napisz, że już podkładasz.
Dobra, jeden wyrąbany. Jeszcze jeden z lewej w recepcji.
Aj, zabił mnie. Jest tam przy przekaźniku. Bardzo dobrze.
Dostałem, dostałem.
Żyje ktoś?
Jest, jest, podnieśli się tam, gdzie wy ich zabiliście.
Oj, kurwa, plecy zrobił. Xazax. Kurde, przebiegł sobie.
A! Gdzie on był? Skąd on był?
Za twoimi plecami.
Ajsalek przeżyj.
Przeżyj tam, Alek.
Dostaję. Kurwa.
Też... Mm.
Aj, niedobrze, niedobrze.
Nie dobrze.
Miałeś zostać w miejscu.
Dobra, spokojnie.
Tunel mają czysty, tunel mają czysty.
Mhm.
Nie rozstawiałem się z taśmą.
Jeszcze.
Czekajcie na mnie.
Jeden jest w recepcji.
Jeden pojedynczy. Na tunel, na tunel.
Ja go na siebie wezmę. A, już.
Dobra, tunel, tunel.
Ja wam patrzę na plecy, żeby wam zro- nie zrobili pleców.
Marzycie.
Ach, o kurwa, dobra, zrąbałem.
Chodzę.
Panowie, nie stoimy w tym tunelu.
Dobra, dostał jeden przy przekaźniku, jeszcze jeden jest. Podnoszą się.
Dobra, dobra. Granat poszedł.
Aj, dorwał mnie.
Dobrze, aj. Są, są przy przekaźniku. Ale przyszłym.
Podnieś, ale z... idzie do ciebie jeden.
Leżę, leżę.
Uuu, dobra, czekamy.
Źle, źle się zrobiło.
Le.
Dziewięć zostało nam tylko.
Będzie ostatni atak.
Jak idziemy?
Ale tunelem, kurwa, gdyby...
Tunel jest pusty u nich.
Ale od razu tunelem idziemy.
Tak. A tu gdzie wy jesteście?
No, zatrzymaliśmy się.
Nie wychodzimy na środek, nie wal...
To co, może mała dywersja, ja polecę może jakiś...
To idź tam, walnij dym i wracaj.
No.
Czekajcie.
Idziemy, idziemy.
Czekajcie jeszcze.
To idziemy czy nie?
Dobra, możecie wchodzić.
Czekam lekko na majora.
Jest tam koleś, jest, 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 dobra.
Dobra, padł.
Wchodźcie, wchodźcie. Ja będę wam osłaniał tunel.
Jest koleś, aj, zabił mnie. Jest tam koleś, ta, podnoś.
Uwaga, przebieg.
Mhm.
Ja będę plecy ochraniał.
Zdjęty.
Plecy, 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 panowie, zabił mnie.
Dobra, podkłada i ja piln- będę starał się pilnować.
Wkładam.
Dobra.
Dostał.
Idę do majora. Aj, nie zdążyłem.
Dobra, ja idę jakiś atak.
Respił się przy tym kuble.
Ktoś pilnuje nam pleców? Nie.
Ja jestem tu na środku. Dwóch zdjąłem.
Jest. Dobrze.
Uwaga, uważaj granat.
Nie zmarnujmy tego.
Oj, kurde.
W środku siedzą. W środku siedzą. Dostał jeden.
Dobra, ja tu tego pilnuję.
Poszedł granat i jeden biegnie do, do punktu.
Dobra, i cofamy się. Cofamy, cofamy się, cofamy. Cofka, panowie, cofka, cofka, cofka.
Schowajcie się od razu.
Cofaj się, cofaj, bo będą nas killa łapać. Tunel obstawę z prawej.
Ma ktoś apteczkę?
Tak, gdzie ty jesteś w ogóle?
Wyrąbał mnie z lewej.
Mówiłem, mówiłem, cofnąć się? Kurwa. Weszli w tunel.
Dobra, do przodu szybko,
Nie kos, nie...
No!
póki tu są.
Ja nie miałem już inaczej jak?
<laughs> Dobra, dobra. Trzy straciliśmy, cztery.
No cztery, no kurde, ale... I oni tu będą teraz bieg biegać.
Dobra, Xazax ładnie polecił, nie? Na Xazaxie. Lecimy, panowie.
Pleców nie nam robić.
Szybko, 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 szybko.
Bardzo dobrze.
To nic.
Dobra, nic, aby w pół na punkcie się.
Idźcie, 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 ja będę w razie czego.
Weź tam rób dywersję.
Ja idę do Easy od razu naprzeciwko.
Tak, a ja podkładam.
Dostałem, dostałem od schodach doszli.
Dostałem.
Major przeszedł.
Zszedł po schodach na... Nie, poszedł, od, będzie was od prawej, znaczy od lewej waszej. Już drugi poszedł. <clears throat>
Zabił mnie!
Respił się na nas.
Uważaj! Major!
Zabiłem go.
No.
Dostałem. Kur...
Ja też. Kazak tylko... A, ty jeszcze też zginęłeś.
Rozbrajają.
Podnieśli się, no.
Źle, źle, źle. Mogę kurwa od respu tutaj iść.
Xazax, schowaj się. Albo możemy właśnie...
Skoczę.
Dobra, Xazax elegancko.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Kurwa.
Spokojnie, spokojnie, nie pokazywać się.
Jeden jest pode mną. Albo za mną. Za mną był. Podnieście ładnie.
Wychodzimy z easy.
Dobra, jeden zdjęty.
To szybko teraz, póki...
Idę na punkt, idę na punkt.
To ja tam będę osłaniał z góry. Zobaczymy, co się da.
Dostałem plecy, plecy dostałem z easy. W kafejce siedzi.
Nie, na dole siedzi.
Jest, leży, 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 dostał.
Dobra, już podkładam.
Dwóch zdjąłem przed respem.
Wychodzę.
Jeden od Easy idzie.
Dobra, jeszcze...
Na nową, ktoś widzi nową? Ja patrzę na schody przez. Wyskoczył z easy.
Dostał.
Ja siedzę w środku, tu ten przekaźniku, nie?
Dobra, dobra.
Granaty mi do środka dają.
Schody.
Dobra, będzie nasz, będzie nasz.
Musi być nasz.
Teraz już tylko patrzeć.
Dostałem od respa.
Kurwa, major dostał. Nie, chcę.
Dobra, kij, to tam już nasz.
Dobra, jebie.
Jest!
Nara. Dzięki.
dwa zero.
Jest.
Obronić te teraz. Standardowo, nie?
Mhm.
Bronić, atakować.
Screen.
Go, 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 go.
Trudno mi się dopiero wczytało. Oni, wiecie co wam powiem? Oni nawet... Oni się rozstawiali, też próbowali tunelu, ale oni w dziwnych miejscach. Dobra, nie bronimy.
No teraz się rozłożyłem, nie patrzę na jedynkę, tylko na tunel.
Mhm. Ja tunelu ja pilnuję, nie?
No to, bo jak przejdzie jedynko, to i tak będziesz widział.
Tunel jeden. Dwóch.
Ja na dwójkę rzucę w razie czego.
No już dostałem dymnym. Przesuwam się do przodu.
Ja tunelu pilnuję, tunelu pilnuję.
Poszedł granat.
Granat w dwójkę rzucam.
Poszli tunelem trzech.
Dobra, jest, jest jeden mój. Widzę, że się...
Spokojnie, póki Wojkos nie ma problemu, to...
Tak, dymami mi tu walą, że zasłaniają mi tunel, nie?
No to profilaktycznie strzelaj.
No jak tam przygwoździłem. Teraz poszedł granat jeszcze.
Przebieg jeden na środek, na środek przebieg jeden.
Xazax, nie wychylaj się.
Drugi przebieg, Xazax, dwóch tam przebiegło do siebie.
Dwóch.
Eee.
Uważaj, Ice.
Alek, zostań, bo...
Dostałem, dostałem. Jest, podniesie tamtego.
Dobra, dwa, jeden.
Dwóch jest na prawej.
Dwóch z prawej.
Idę do tej kasy.
Dobrze, dobrze.
Tak, z prawej są. Przejęli prawą.
Dobra, spokojnie.
Jeden z granatnikiem dostał.
Idę od respa. Wysadzę, za tobą jestem. Wchodzę tam, wchodzę, wchodzę.
Drugi dostał. Podniósł. Są w tym. Są w tunelu.
Leżę, leżę. Dostał. Podnieś.
Z prawej są w tunelu.
Już, wyczyszczone.
Nie, nie, tutaj są.
W tunelu.
W tunel.
W tunelu.
Dostał jeden, jeden dostał.
Jeszcze jeden powinien być.
Jest, widziałem go. Dostał serię.
Granat rzucę.
Dostał drugi.
Elegancko. Jeszcze jeden jest.
Jeszcze ktoś.
Zrespili się tam na sobie. Ja tam biegam.
Dostał, ale nie zginął.
Dobra, dwóch zostało.
Dobrze, super, cała czwórka. Brawo.
Dobra, cofam.
czternaście.
Dobra, ja mam chwilę czasu, to przeładowuję.
czternaście tylko.
Wyrzuć, jak będziesz miał sile, to wyrzuć ammo.
I A. Dobra.
Dymy idą.
Obok mnie, obok mnie leży.
Będą dwójką chyba.
Obok mnie dym.
E, boczny
Znowu w
A ten...
jeden.
tunelu.
Dwójką będą wchodzić.
Aj. To jest właśnie ta M K, kuźwa.
Skąd dostałeś?
Z bocznego.
Z lewego?
Ale na nie wezmę, bo, bo to, to nie na bliski dystans nie bardzo.
Na środek wybiegło dwóch tam koło skrzynek.
Przechodzą.
Dostał dwóch. Pięknie.
Tych dwóch z lewej?
Nie, już leżą, już leżą.
Dobra, dobra.
<clears throat>
Jeszcze jeden idzie.
Kurwa, osiem procent życia mi zostało.
Na środku są. Jeden był.
No już, dobra.
Dzięki.
No wiem, wiem, wiem.
E, tunel, wejście do tunelu jeden. Dostał mocno.
Dobra, wracam się.
Czuję, mogą dwójkę pojechać.
Są.
Sazek został.
E, dwóch jest przy wejściu do tunelu.
Jest w tunelu. Dobra, spoko, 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 spoko.
Na mnie się odwróć. Jest, krzątają się tam, widzę.
Tędy nie przejdą. Tunelem na pewno nie przejdą.
Masz Isaac dwójkę?
Na mnie, na mnie. Już blisko.
Dobra, a ja nabiorę i pierdzielę. Zaraz im walnę tak, że się nie pozbierają.
Nie mam granatu.
Dwójka, granata.
Dwójka!
Będą wchodzić dwójkę.
Chodź. Idzie, idzie, idzie.
Dobra, jeden zdjęty.
Dostał jeden w tunelu. Podnieśli się.
Dobra, mam jego broń.
Jeden zdjęty z tunelu.
Dobrze, dobrze. Jeszcze jeden tam w samym rogu leży.
A i drugi mnie walnął.
W
W tunelu,
Ale też mocno dostał.
samym rogu tam leżą.
tak?
Ale mi...
Granat.
Ej, dostałem, dostałem na końcu tunelu. Będą szli tunelem.
Tak, przeszli, przeszli.
No. Tam się pozabijali nawzajem.
Wiem, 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 bo mnie załatwił jeden. Ale trochę ich spowolniłem, dobra.
Mhm.
Wkładał, zabiłem go.
Xazax, uważaj.
Dostał.
Aj, wyszedł z tego.
Kurwa.
Dostał. O, ale mi wlazłeś.
Sorki, jest tam, jest tam na pewno koleś.
Chodzi. Tunel, tunel.
Trzech jest kolesi w ogóle. W tunelu. Cofnijcie się, bo to jednak z tym A N M nic nie zrobię tutaj.
Dobra, jeden dostał.
Podniosę. O kurwa.
Dostał drugi i trzeci dostał. Dos-, całą trójka dostała.
Trzy tylko, trzy tylko.
Jeszcze jeden jest.
Leży.
Jeszcze gdzieś jeden jest. Chyba że go ktoś z... A nie, ja go zabiłem, on mnie zabił. Dobra, ustawcie się z powrotem. I zajebiście. Trzy tikety zostawię.
Czekaj, czekaj. Z jedynki.
E, jedynka, jedynka.
Jedynka, dwóch zdjętych. Jeszcze jeden został. Zabijcie go, bo nie podnosi ich. Już podnosi.
Aj, Salek tam biegnie.
Nie, cofnij, cofnij, cofnij.
Podnosi, podniósł trzech.
Podniósł się.
Leżę, kurwa.
Podnieś mnie. A, mm.
Nie, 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 nie. Trzech tam jest, trzech tam jest, cały czas tam jest.
Tak, są. Przyjęli jedynkę.
Dobra, wystarczy tych.
Z dwójki chyba jeszcze ktoś.
Panowie, na miejsca z powrotem swoje.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Tak.
Na tunel idę.
Dostał jeden.
Ja się za bardzo wystawię tam na swoim miejscu.
Będą go podnosić.
Drugi, jeszcze jeden.
Granat rzucam.
Podnieśli cię.
Aj, tam ich jedzie.
Jestem na swoim miejscu.
Zostało dwóch. Jeszcze, wchodź, wchodź szybko z tamtej strony.
Jeszcze jeden.
Dobra, jazda.
Tu idźcie, a my tu, tu zostaniemy.
Podnoszą się, podnoszą się.
Wal ich, wal, wal, wal.
Dostał, poturbowany jest.
Jeden <laughs> dostał kosę.
Dobra, jest!
Kosz, koniec.
Jest.
Panowie, trzy zero.
Pięknie. Mhm. Jedynka chyba
Pilnują.
Pewno jest tutaj.
siedzi.
Walą, walą.
Dobra, zrobiłem dwa smoki. Zwróciłem ich uwagę. Możecie wchodzić. Ja też wchodzę.
Jest! Taśmę się rozstawił z peczękiem.
Nasza, nasza metoda, dobra.
Aj, dorwał mnie.
Kurwa, nie mogę, no. Ty, no.
Zajebiście. Jesteśmy przy A.
Taśma dostała.
Dobra, no to wchodzimy.
Wchodzisz. Podkładam.
Zdjęty z boku.
Dobra.
Tyły, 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 tyły. W tunelu.
Idę do kasy. Już idzie dwóch.
Taśma zdjęta.
Weszli wam do tunelu jeden.
Dostał.
Idzie od prawej, skrajnej.
O kurwa, nie, to miało być.
To żeś mi teraz nie załatwił.
Sorry.
<laughs> Dobra.
Po prawej.
Dobra, i cofnąć się, cofnąć się,
Dostałem od taśmy. Dwóch macie w, przy, przy
Uciekam,
schować się,
tym
ja uciekam.
schować się.
bankomacie.
Zaraz.
Cofnąć się.
Ja uciekam, ja uciekam, bo oni będą
No.
Ja B też.
nas... A tak to będą... Ja jestem na zejściu na dwójce.
Weź, kurwa, mać zaczną. Dobrze, idźcie tam, bo oni tu są po prze, prze, przekaźniku. Jeden niech leci.
Podniosę cię.
Dostałem, dostałem. Xazax. Jest przy sklepie.
Kurwa, już się czas skończył.
Podnieś mnie, który. Podnieś szybko.
Nie, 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 oni tam są, czekają na nas.
Ale o to chodzi, żeby nie stracić ty.
Nie mamy ammo, kurwa.
W kasie jest jeden.
Musimy się podnosić, bo tak w kasie jeden.
Ja mam trzydzieści dwa H P.
W kasie jest, mnie, mnie walnął, kurde.
Dostał kosę.
Kosę dostał.
A ja nie leżę.
Dobra. Ja bym poszedł, ja bym poszedł przez easy dołem tam od respa.
Słuchajcie, jest ammo.
Tak, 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 tak.
No co, jeden na dywersję, czy wszyscy?
Poczekaj, Wojtek, poczekaj. Wszyscy razem.
Dobra.
Dobra, to ja idę za wami.
Dobra.
Idę, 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 idę.
Ja trochę się wlekę za wami, ale spokojnie tutaj.
Dobra, spokojnie.
Patrzę, żeby ktoś robił.
Czekam, czekam, czekam.
Osłaniam górę.
Ja odwrócę znowu uwagę trochę tutaj.
Się czysto.
Tylko wiecie co, może tutaj nie biegnijcie, tylko kuckiem.
Powoli.
Bo będą słyszeli.
Ty, będą robić plecy, będą robić plecy.
Jestem na górze.
Dobra, ja osłaniam plecy, jak co. Dostał plecy, dostały. To mniej mamy, panowie.
Właśnie rozwaliłem wejście.
Rozwalimy się.
Dobra, wchodzimy w górę.
Góra wydaje się czysta.
A i dostałem ze schodów.
W wizji siedzi. W kafejce na easy.
Podkładam. Zabił mnie. Nie wiem.
Dobra, na ktoś nie podniósł.
Taśma zdjęta.
Dobra, i teraz to obronić.
Uwaga na granat.
Mhm.
Właśnie, granat. Widzę jednego od respa biegnie. Wchodzi, wchodzi, lewa. Dostałem.
Zdjęty czy nie?
Wojkos podnieś.
Staram się. Wow, dostałem od kogoś.
Uf, dostał.
Dostałem.
Wszedł.
Koniec.
Ej, plecy mi. Dobra. Brawo, panowie.
Pięknie. To ile jest?
cztery zero.
A, już.
cztery zero.
<laughs> Koniec.